Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Bartek Gagucki i chcę Państwu serdecznie podziękować za ogromne zaufanie, które Państwo nam okazują. Dziękuję w imieniu swoim, instruktorów, trenerów, warsztatowców, wychowawców, pedagogów, wreszcie ratowników, którzy pracują razem z Państwa dziećmi. Dziękuję za to zaufanie, które Państwo okazują poprzez wysyłanie swoich dzieci razem z nami na obozy, wysyłanie ich razem z nami na zajęcia, które prowadzimy, bo to sprawia, że widzimy sens w tym, co robimy. Chcę Państwu serdecznie podziękować i podzielić się taką myślą, że ostatni okres dla nas jako stowarzyszenia i jego przedstawicieli nie był łatwy. Dlatego, że nie mieliśmy szans na pracę taką, do jakiej jesteśmy przywykli. I chcę Państwa zapewnić, że nie spoczęliśmy w tym czasie na laurach, ani nie zarzuciliśmy tego, czym się zajmujemy, to znaczy pracą szkoleniową. Z jednej strony chcę Państwu powiedzieć, że zaangażowaliśmy się w pracę Wyższej Szkoły Nauk Pedagogicznych. Ja osobiście zostałem wykładowcą tej uczelni i prowadzę tam zajęcia, z czego jestem dumny. Chcę też Państwu powiedzieć, że cały czas nasz zespół rozwija się również dla Państwa dzieci i rozwija kompetencje, które będziemy używać na najbliższych obozach. Chcę powiedzieć o tym, że w naszym zespole przybyło nam kompetencji, bo jeden z naszych instruktorów zakończył szkolenie, studia podyplomowe w zakresie bezpieczeństwa i higieny pracy i zabezpieczenia przeciwpożarowego. Co sprawia, że jeszcze lepiej będziemy mogli po pierwsze zadbać o bezpieczeństwo Państwa dzieci, ale również ich inspirować w taki świadomy sposób do myślenia o swoim własnym bezpieczeństwie i do dbania o nie. Więc mam nadzieję, że dzieciaki wrócą zainspirowane tę, tą tematyką. Z drugiej strony osobiście chcę Państwu podzielić się z, myśl, z taką myślą, która jest we mnie i jestem z tego bardzo zadowolony. To znaczy rozpocząłem e, szkolić się, szkolenie będzie wydłużone w czasie na, i e, praktykuję w zakresie terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach. Mam zamiar te kompetencje angażować w rozwój Państwa dzieciaków, również przy okazji obozów albo innych wydarzeń o charakterze szkoleniowym. Ale też chcę Państwu powiedzieć, że jeżeli Państwo dostrzegą potrzebę, żeby skorzystać z mojego wsparcia jako terapeuty, osoby, która prowadzi zajęcia z terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach, to zapraszam serdecznie do kontaktu. Mogę wesprzeć Państwa zarówno w pracy z Państwa dzieciakami, jak i w stawaniu wobec trudnych sytuacji, których w dobie obecnej nie brakuje. Zapraszam do kontaktu, trzymam za nas wszystkich kciuki, a jeszcze chciałbym zachęcić do tego, żeby jeśli Państwo tego nie zrobili, to znaczy nie zapisali swoich dzieciaków albo nie podzielili się informacją o naszych obozach z najbliższymi, to zachęcam, aby Państwo to zrobili, bo miejsc już jest coraz, coraz mniej. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.